Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o kosztach stanu surowego zamkniętego naszego domu. W ostatnim filmie mówiłem, że budujemy dom w Polsce, w Białymstoku. Także dzisiaj chciałem się podzielić kosztami. Ile to nas kosztowało. I zacznijmy od początku. Co to jest? Projekt jest to dom parterowy, około sto dwa, sto pięćdziesiąt dwa metry z garażem dwustanowiskowym. W te-, budowany w technologii tradycyjnej, murowany. I teraz tak, żeby nie przedłużyć, to nie chcę oglądać do końca. Całość kosztowała nas trzysta osiemnaście tysięcy złotych do stanu surowego zamkniętego. I teraz od początku. Projekt, architekt, geodeta, kierownik budowy, gmina, e, czyli cała papierologia, e, w około dziesięć tysięcy złotych. E, projekt kupiliśmy gotowy, e, na internecie. Lokalny architekt go, e, trochę, e, przerabiał, czyli usunęliśmy wykusz. Raz, że, e, musieliśmy trochę zmniejszyć dom, żeby zmniejsz-, e, żeby się zmieściło cztery metry do, e, granicy działki. Dwa, że tutaj w Anglii mam w każdym domu, co miałem, to miałem wykusz i miałem już generalnie tego dość. E, opatrzyło mi to się. A dwa, że tutaj to ciągnie z tego okropnie. Wiadomo, że w Polsce by się inaczej wybudowało, ale nie, nie chcę tego. Usunęliśmy tam chyba jeszcze dwa kominy. Zostawiliśmy jeden. Miałem w ogóle z kominów rezygnować, ale został jeden w razie wojny. Trzeba będzie czymś palić. Czyli tak. Projekt dziesięć, dziesięć tysięcy. Dostaliśmy pozwolenia, zaczęliśmy kopać, no i niespodzianka. Znaczy, wiedziałem, że mam mokrą działkę, że jest wysoki stan wód gruntowych, ale myślałem, że uda się jakoś z odwodnieniem, no ale było tam, gdzie mam, mamy działkę, jest naprawdę mokro i trzeba było zrobić płytę fundamentową. I tu już boleść, bo to wyszło drogo. Cała płyta to jest tam parterowy, jak mówiłem, czyli duży po fundamentach. dwieście chyba osiemdziesiąt metrów samej tej płyty wyszło, kwadratowych. Bardzo, bardzo dużo. Duży placek betonu, jakby nie patrzeć. I kosztowało nas to sto dwadzieścia tysięcy. Dlaczego tak drogo? Piach, żwir, koparka. Trzeba było zrobić podbudowę. Tu było osiemnaście tysięcy. To było chyba dwadzieścia pięć wywrotek piachu i żwiru. piętnaście piachu i dwadzieścia i dziesięć żwiru albo, albo na odwrót. Później Instalacja kanalizacyjna od razu. Pod płytą od razu trzeba zrobić wyprowadzenie wodno-kanalizacyjne. Tu już kosztowało to trzy i pół tysiąca. Styrodur. Tu już mamy czternaście tysięcy. Dlatego, że to jedna, jednak tych metrów tam, tam jest. Stal. Około dziesięć ton stali poszło na płytę fundamentową. I ja mam zapisane dwadzieścia cztery i pół tysiąca, ale chyba coś było więcej z tego, coś mi tutaj, tutaj brakuje akurat w, tym, w tej części. Beton. Zamówiliśmy sto metrów sześciennych, niecałe sto poszło, chyba dziewięćdziesiąt dwa metry. Trochę zostało na, na wieńce później. Ale na beton już zapłaciliśmy dwadzieścia osiem tysięcy. Później z, z, zagęszczarka, geowłóknina, folia, e, robocizna, koniec końców sto dwadzieścia tysięcy. No ja liczyłem na, na ławy, że tak około siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt tysięcy będzie na e, stan zero nas kosztował. No, wiadomo, jak to jest, jak się buduje dom, zawsze jest drożej niż się myślało. No ale trudno. Dobra, dalej e, już poszło bez niespodzianek, że tak powiem. Ściany. E, ściany budujemy, e, zrobimy z silki. E, miał to by na początku być beton komórkowy, no ale zmieniliśmy na zdanie i, zrobi-, i wyszła silka. E, beton komórkowy jest dobrym materiałem, ma dobrą, e, dobrą lambdę, czyli e, do, do, dobry współczynnik cieplny, ale nie ma tej, te, te, do, nie ma bezwładności cieplnej jako taką praktycznie, czyli e, nie trzyma zimna, nie, nie, jest, nie będzie buforem. Nie trzyma zima, zimna latem, a, a, a ciepła zimą. E, a silka e, ma e, dobrą bezwładność cieplną, no i też trzyma dobrze wymiary. Kto, kto jest budowlańcem, to wie, że z betonem komórkowym by, bywa różnie. Czyli e, ściany, ściany poszły, później strop monolityczny. E, zdecydowaliśmy się na monolit, e, też sporo stali na to poszło i chyba piętnaście tysięcy na beton. Do tego szalunki też trzeba było dopłacić do tego, bo to jednak e, obszar, obszar długi, wynajem szalunków też kosztuje sporo. E, więźba. Więźba tradycyjna. E, w sumie dwadzieścia dwa tysiące trzysta złotych za e, więźbę.
Jak już mieliśmy strop wylany, monolityczny, to nie, nie opłacało mi się robić wiązarów, bo by wyszły, wychodziły mi drożej, to raz, dwa, że wiązary zajmują sporo miejsca. Mimo że tam na, będziemy mieli e, poddasze nieużytkowe, no to fajnie mieć taki, taki bufor, że może tam coś zrobię, jak będę miał e, potrzebę i pieniądze. Albo nie wiem, w ping-ponga będę tam grał. Taki, taki obszar tam wyszedł. E, dach, pokrycie dachowe, decha, dekarze, następna firma, pięćdziesiąt cztery tysiące. Zdecydowaliśmy się na dachówkę cementową. Tam to jest jakaś bałtycka, coś tam, w kolorze szarym. pięćdziesiąt cztery tysiące to już jest z, z obróbką, z rynnami i z obróbką komina. I z, z, bez deskowania pełnego. Jeżeli byśmy chcieli no, pełne deskowanie całego dachu, to jeszcze dziesięć tysięcy na e, deski i je przybicie było. No ale zrezygnowaliśmy z tego. Daliśmy le, lepsze, e, le, lepszą, lepszą membranę, taką już porządną, że w razie, w razie jakby coś tam zaciekało, zawsze spłynie po mem- membranie. Okna, drzwi trzydzieści sześć tysięcy trzysta. E, okna, drzwi wzięliśmy od jednego z dwóch takich największych w Polsce producentów. A właściwie tam lokalny przedstawiciel tego w Białymstoku nam to zamontował. Mieliśmy dużo wycen, może z pięć, może sześć, już nie wiem. Ale generalnie wszystkie tam podobne są ceny. Tam różnica to tam może by tam tysiąc, dwa, dwa, a e, jakaś firma mniej znana, no to już stwierdziliśmy, że tam be, be, bez, bez różnicy. To wyszło e, dwadzieścia tysięcy chyba dla, za okna, szesnaście za, e, za drzwi, drzwi i bramę garażową. osiem chyba brama i sześć jedne drzwi i dwa drugie, czyli frontowe sześć, tam to jest, mamy podwójne z przeszkleniem i e, boczne tam to do kotłowni to chyba dwa tysiące. E, czyli to wyszło dwa, e, całość trzysta osiemnaście tysięcy pięćset czterdzieści dwa złote wedle mojego Excela do stanu surowego zamkniętego. Oczywiście no liczyłem tam, że to będzie mniej, no ale jak to wiadomo, że e, wszystko idzie raz, że ceny materiałów i, i wykonawstwa i robocizny idą szybko do góry. Taniej to, że tak powiem, już było i, e, i już będzie, będzie tylko drożej.
Przyłącze elektryczne. <coughs> Przepraszam. Przyłącze elektryczne tysiąc siedemdziesiąt złotych za przyłączenie skrzynki. Kto się buduje, polecam od razu zacząć od przyłącza elektrycznego, czyli pismo do P G E albo Tauronu, czy tam jak, jaki tam dostawca jest w, w okolicy. Bo u nas zajęło to im osiem miesięcy na podłączenie tej właśnie skrzynki prądu. Mimo że, jak to zaraz pokażę na zdjęciu, słup jest dos-, dosłownie na rogu działki i tam na rogu postawili przy słupie skrzynkę. No ale no trudno. Okej. Zapraszam do komentowania, jeżeli, jak to wygląda, jak wybudowaliście. Dzięki za oglądanie. Cześć.